Barbie, Barbie, Barbie.
Hej, Stacy! Za chwilę wylatujemy. Czy wszystko w porządku?
Wszystko gra, luzik.
Czy wiesz coś, o czym my nie wiemy?
Chyba o czymś zapomniałyście.
Telefon?
Torba.
Poduszka?
Są i orzeszki do przegryzania.
Zdaje się, że mamy wszystko.
To znaczy, że zabrałyście ze sobą, pomyślmy, przygotowane stroje?
Co?
O nie!
O tak!
Ubrania na konferencję prasową, a wybierałyśmy je całymi godzinami.
W nich czułyśmy się wygodnie, pewne siebie i tylko one wyrażały to, kim jesteśmy. Nie mam ze sobą nic podobnego.
Mówi kapitan samolotu. Prosimy przygotować się do startu. Proszę wyłączyć wszystkie urządzenia elektroniczne.
I co teraz zrobicie?
Rozłączymy się i pomyślimy o tym w drodze na miejsce.
Ach, dzięki za sygnał, Stacy. Pa!
Hej Barbie i Barbie, jesteście na miejscu. Już wiem, co robić. Skombinuję różdżkę i wyślę do was sukienki.
O, dzięki, Stacy. To może być trudne do zrobienia, ale nie martw się. Jacinda znalazła rozwiązanie.
Dała nam swoją kartę i wysłała na zakupy. Mamy nowe ubrania!
Mamy nowe ubrania!
Poważnie?
Spędziłyśmy dzień na zakupach i na zwiedzaniu i cieszyłyśmy się, że tu jesteśmy.
Fotki?
Wysyłam już!
O, jakie słodziutkie! Co? Gdzie to było? <laughs> O, smakowicie wyglądają. <laughs> Rety, ile gołębi! <laughs> A ostatnie zdjęcie?
Ups, <laughs> nie powinno się tam znaleźć. Przez przypadek zrobiłam selfie, bo chciałam sprawdzić, czy mam sos na twarzy, więc może skasuję zanim...
Co ty? Już dałam je na tapetę.
Niemożliwe!
<laughs> Brawo, Stace. Okej. Nadal nie powiedziałaś, co sądzisz o ubraniach, które wybrałyśmy.
Wow, wyglądacie obłędnie.
Dzięki! Może ustaw sobie taką tapetę zamiast tamtej.
Jasne, gdybym chciała fotkę, na której pięknie i z gracją pozujesz, ale ta z pizzą jest zabawniejsza. Przypomniało mi się, że miałam pokazać ją Skipper. O, i Kenowi! <laughs> Powodzenia na konferencji, pa!
Stacy! Stacy! Stacy!
<laughs>
Jacinda, hej!
Właśnie siedzimy w samolocie do LA. Wszystko w porządku?
<laughs> Znacznie lepiej niż w porządku. Widziałyście nagranie z konferencji prasowej?
Jeszcze nie.
Powinnyśmy się martwić?
Ani trochę. Patrzcie na to. Witam bardzo serdecznie. Jesteśmy gotowi, aby odpowiedzieć na wszystkie pytania.
Jacinda, dlaczego towarzyszą ci koty? Przecież ich nie lubisz.
To kompletna bzdura. Kocham wszystkie zwierzęta, łącznie z kotami.
Po prostu... Mam alergię.
To było zwykłe nieporozumienie. Razem z przyjaciółką rozmawiałyśmy o czymś, co usłyszałyśmy. Nie wiedziałyśmy wtedy, czy to w ogóle prawda.
Bardzo żałujemy. Nasza luźna rozmowa zrodziła wiele niepotrzebnych plotek.
Więc obiecałyśmy Jacindzie, że jeśli znowu usłyszymy coś na jej temat, najpierw poczekamy, aż to potwierdzi lub zaprzeczy. Tak robią przyjaciele.
Dlatego tu dzisiaj jesteśmy. Mówimy wam, jak było naprawdę.
Dzięki, dziewczyny. Wiem, że to nie było łatwe.
O!
O nie! Mozzarella!
Nie, kotku, stój!
Mozzarella, nie! Zostaw tego koteczka! Chodź, chodź!
No, zostań!
Mozzarella! Nie, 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 nie! Zaczekaj! Au!
Mam was! I jeszcze jakieś pytania?
<laughs> Okej, to było zabawne.
Zdjęcie, jak całuję kotka, obiegło już internet, więc mamy szczęśliwe zakończenie.
Brawo!
Uff.
Jestem waszą dłużniczką. Uratowałyście mój program. Mam nadzieję, że przed wami wiele okazji do rozwoju. Oby tak dalej, a wkrótce zostaniecie moimi szefowymi.
Do zobaczenia w pracy.
Jestem ciekawa, co będzie dalej. Pa!
Pa!